On powiedział, że on wszedł na towar ze względów zdrowotnych.
No, ale na TRT. Że ja jestem pod wrażeniem.
Tak szczery, aż ja jestem pod wrażeniem.
Jesteś uprzedzony, jesteś saker uprzedzony.
Jestem pod wrażeniem.
Dziękujemy, zajebista robota.
Cześć, Wykleci, ekipa WK z tej strony i dzisiaj zebraliśmy się, żeby ocenić sylwetkę i przemianę influencera, który nazywa się Boxdel, czyli jest to tak jakby kontynuacja takiej prowizorycznej serii na tym kanale, gdzie omawiamy plany treningowe influencerów. Pierwszy był Mateusz Kaniowski, to byłem ja sam z Sakerem i dzisiaj wy dołączacie.
No.
A Boxdel też tam był.
No, miło nam, że możemy dołączyć.
A.
Więc spotykamy się tutaj z tego względu, że Boxdel ma teraz przemianę do walki i pokazał swoją formę.
Faktycznie.
Ej, właśnie, bo plan Kaniowskiego był chyba hejtowany, czy się mylę? Tak ogólnie.
Tak ogólnie tak.
Gdzieś słyszałem, że był hejtowany, ale zobacz. Trzymał się planu? Trzymał. To jest najważniejsze.
To też mówiliśmy.
To powiedzieliśmy.
Ja bym tak podsumował. No, to...
To powiedzieliśmy.
No i gites.
Mniej więcej takie było podsumowanie.
Miał fan.
Miał fan.
Miał fan. Były rezultaty.
Jakby nie było fanu, nie byłoby kurwa żadnego planu, nie byłoby żadnego progresu. No i kurwa, na chuj się kłócić, czy plan jest idealny, czy nie.
Dokładnie. Tak.
Kończymy?
Nie ma co się kłócić.
W sumie Boxdel też się
Kończymy ten odcinek.
Boxdel się trzymał planu?
trzyma.
Trzymał.
Dobra.
Dziękujemy, zajebista robota. No.
Ale no i dobra, konkursik, like, sub, comment, sensowny comment i jutro odpowiadamy na wasz komentarz i osobie wysyłamy, której odpowiemy.
Widzimy się za tydzień. Coś?
O, coś takiego.
Może, mogą dać znać, o kim nagrać. Na przykład.
O, na przykład.
Może czegoś nie wiemy.
No. Zobaczmy ważenie.
To ile kilogramów w sumie było? Ze 136 do
120 chyba.
119 chyba nawet.
120,5. No. No
Ile kilogramów
Nie no kurwa,
widać, że jest sporo
mniej?
no zeszło
Myślisz jeszcze
mniejszy.
chuj, no człowieku.
raz?
Nie widzieliśmy tak w formie Boxdela bez koszulki przed. Ja tak nie mam tego w głowie, ale to na pewno...
Z Casio walczył,
Załóżmy, że 15.
A no właśnie, no to można zobaczyć Casio Boxdel.
było widać, był dużo większy, no. Był dużo większy. Przeprosiny, fajnie, że nie ma już między nami złej krwi, można normalnie nagrywać, bo robiło się gęsto, nie? Już.
No tak, no.
Trzy filmy, tak byliśmy spięci, trzy filmy spięci byliśmy, ale w końcu podaliśmy sobie ręce.
Sztuczne uśmieszki. Sztuczne uśmiechy, tam z Roburem udawałem, że jest okej.
I to też dzięki widzom, bo widzowie nalegali, żebyśmy się pogodzili.
Będzie coś, będzie chyba.
Okej, czyli Boxdel schudł o około 11%, bo dużo ludzi nie
Zobacz, większy brzuch dużo.
Zapał.
myśli o tym, że na przykład jakby dziewczyna ważąca 50 kilo schudła 15, to to jest kurwa kolosalne schudnięcie.
Kurwa.
Przy Boxdela 140, jak to jest 15 kilo, to jest dobry wynik, ale to już na przykład nie jest jakieś kolosalne schudnięcie, nie? Ale fajnie, wiadomo. Tak chciałem tylko taką perspektywę zarzucić, że na przykład jakby Ponczek zrzucił 15, to jest o połowę więcej niż jak Boxdel zrzuca 15, nie?
Mhm. Mhm.
Ale ogólnie ciężko jest zrzucać, to już tak jak mówimy
Chcę zatrzymać, ale ciężko jest zatrzymać.
No.
o tym, ciężko jest zrzucać, kiedy latami masz jakąś wagę.
I Boxdel od kilku lat był duży. Teraz nastąpił taki przełom.
Znaczy jak nie masz nawyków, to nie jest prawda. Ogólnie jak nie masz nawyków, no to ciężko. Ale tak ogólnie to jemu jest łatwiej niż tobie, nie?
No, ciężko. Tak, ale przez te kilka lat braku właśnie nawyków, to jakby ten tłuszcz się przykleja już do ciebie, tak wiesz. To nie, że w lato ważysz mniej, w zimę więcej i sobie ten rotujesz parę kilo.
No tak, tak.
Przykleja się.
Ale jak masz przyklejony tłuszcz lata od lat, to ciężko jest ten przełom zrobić.
To my się nawet śmialiśmy, że ten tłuszcz w nogach u nas z tych chipsów z dzieciństwa to my paliliśmy na kilka, na raty.
Dekadę.
Że my docinaliśmy góra gotowa na zawody, a w nogach siedzą jeszcze te chio chipsy, nie?
Ten tłuszcz taki stary, wiesz, zmieniasz kolor, wiesz, tam w swojej strukturę.
No, z żółtego na pomarańczowy i
On tak twardy nie je.
Jak takie, jak stare mięso, to jest stara wołowina twarda, wiesz, ciężko
dopiero paruje.
Żeby go przepalić, to dużo więcej trzeba go podgrzać, dużo bardziej.
zjeść, to ten tłuszcz taki.
Już musisz zmienić całe swoje życie, żeby spalić tą tłuszczycę starą.
No, dosłownie, no.
A dla mnie to jest fajny początek przemiany. Ja wiem, że on miał ograniczony czas do walki i też chcieli w to wpleść ten motyw przemiany, ale dla mnie to jest właśnie fajny początek, to co Saker powiedział, że to nie jest bardzo duży spadek, nie, na pewno stać Boxdela na więcej.
Na przykład Bandura zrobił dla mnie pojebaną robotę w relatywnie krótkim czasie. On też około 15 zrzucił, chyba. I no to już w chuj, nie? Przy 100, on około 100, nie?
Mhm.
On 113 ważył, jak u nas był.
No Bandura i potem 90.
No.
No to...
90.
A na walce...
Bandura mega wrażenie zrobił.
Czyli on 20 parę jeszcze. No to
Bo on walczył z Alanem, tak?
kosmos.
To zobacz, Alan nie jest w wysokiej wadze.
To już jest orka.
Alan ważył 90 coś wtedy.
No.
To już jest orka.
No.
Tak.
Ale widać, widzicie, że bo to jest ten moment, kiedy tracicie tłuszcz, też tracisz to takie nabicie, nie?
No,
Mhm,
Bo jesteś na tym deficycie,
nabicie, no.
flaczejesz, no.
flaczejesz i po prostu wydaje mi się, że fajnie było, jakby Boxdel to przytrzymał, ten reżim treningowy i wytrwał do momentu, aż naprawdę będą naprawdę rezultaty, bo ma potencjał na fajną sylwetkę, nie?
Sporo mięsa ma na sobie, zobacz te
Tak.
No.
kaptury tam, jakie są nabite ogólnie.
No ma.
My zawsze po tych zawodach, nie? Jak zaczęliśmy wpierdalać, no to jest taki moment, że tracisz jakość, czyli tracisz to docięcie. Nie ma też jeszcze tej masy mięśniowej, bo nie odrobisz tak szybko tej masy, którą straciłeś do przygotowań, więc przez takie 2 miesiące masz podobny efekt, że porównując w sensie do, że czujesz się żelkowato, że ani nie ma masy, ani nie ma docięcia i po prostu trzeba poczekać, aż unormują ci się hormony, przestaniesz wpierdalać i wróci ta masa, nie?
Żelkowatość taka. Naukowa. I wróci trochę siły, bo u nas jeszcze jest tego kwestia, że jesteś dużo słabszy.
Ale co chyba najgorsze, co można zrobić, to odbić się od razu po walce, nie?
I jakby zaprzepaścić 2 miesiące. Zobaczcie, no ja nie wiem, czy bym potrafił po przygotowaniach do walki, po walce, czy potrafiłbym nie wpierdalać i nie odpuścić sobie całkowicie. A Boxdel raczej, żeby iść dalej, to pewnie powinien tak zrobić, bo jak wiesz, raz już tydzień będzie wpierdalał cały czas, już skrajnie trudno jest wrócić do tego z powrotem.
I też Boxdela trzyma ta perspektywa walki, nie ma się co oszukiwać, że jak mu to zniknie z horyzontu, myślę, że musi obrać kolejny cel, że to będzie dla jego głowy najlepsze.
No. Bo ja osobiście na przykład chyba bym po walce <laughs> nie dał rady, wiesz, dalej na dietę wchodzić.
Wiesz,
Ale przecież ty nie miałeś jakiegoś reżimu do walki.
Ale ja nie, w ogóle nie.
jest pewien produkt na rynku, panowie.
Mi chodzi tak o ogólnie odchudzanie.
Jak nasz baton. Nasz baton możemy zawsze Boxdelowi wysłać. Kilka opakowań.
Bo ja się do walki nie odchudzałem, nie?
To jest dobre po takim cyklu, zamiast słodycze jeść 10 zwykłych batonów, to jeść 10...
Bez zobowiązań, jako wsparcie.
Ty, 10 jesz batonów, masz 60 fatu. To jest całkowicie normalne makro, 300 białka, 60 fatu.
No kurwa. Cyk.
Ja pierdolę.
Miałeś słabość, uległeś na słodycze, uległeś, ale nie zjebałeś, nie zaprzepaściłeś tematu, nie?
Kurwa. Jeszcze białko ci nabija.
I jeszcze złote makro.
Ogólnie pojebane są nasze batony.
Gdzie?
Jak czytam teraz jakikolwiek negatywny komentarz na ten nasz baton, to jest już w sumie, nie, już się nie wkurzam, już mam ten spokój, już się cieszę, że tak jest, tak musi być, a potem patrzę fita tu. Zjadłem 2 batony dzisiaj, 60 gramów białka, więc 200 gramów białka mam w jednym dniu, co od miesiąca mi się nie zdarzyło 200 gramów białka mieć, a zjadłem 2 batony w ten dzień.
60 gramów białka, 12 fatu z batonu.
Widzowie, łapy w górę, bo nikt chyba tak dobrze wplecionej naturalnie reklamy jeszcze nie zrobił, jak panowie tutaj. No kurwa, szapoba.
Ale to nie była reklama!
To tak płynnie przeszło w makrosy batona i to, że był
To przecież... Kurwa, saker, to jest
Ale wiesz co?
atakowany, że ja jestem pod wrażeniem.
tak szczere, aż ja jestem pod wrażeniem,
Jesteś uprzedzony, jesteś saker uprzedzony.
Jestem pod wrażeniem, naprawdę.
jak można nie robić reklamy, robiąc reklamę, bo w ogóle nie myślałem o tym, żeby zrobić teraz reklamę.
Nie.
Dobra,
Ale to nie ty,
To jeszcze lepsze jest.
w jednym procencie.
to Robur zaczął o batonie i ja już ci mówię, dlaczego to nie jest uprzedzenie, dlaczego...
Ja naprawdę patrzę fita tu, kurwa, 200 białka, jak to się stało? Przecież ujebałem dzisiaj 2 batony.
No, właśnie, a i to dopiero Ponczek dodał i ty, saker, to mówisz i to jest właśnie takie uprzedzenie, ja też mam takie uprzedzenie, ale to już jest chyba, kurczę, jakaś opresja.
Duma i uprzedzenie.
Nie, to jest opresja ze strony negatywnych komentarzy, bo Robur chciał powiedzieć, że nawyki, że jeżeli ty nie chcesz się odbić po tej walce, to takie nawyki typu ten baton powodują, minimalizują to odbicie, bo jeżeli okej, luzuję na ten moment, ale nie wpierdalam tylko tłustych rzeczy, tylko wpierdalam, ale zjem sobie powiedzmy twaróg i dobiję się węglami, nie?
No. No kurwa.
Tak żeby się nawpierdalać, ale węglami. To jest inne Inne poluzowanie, więc te nawyki zminimalizują po prostu odbicie.
No.
Ale właśnie jeszcze przejdźmy sobie do...
No.
Bartek tutaj powiedział o tym, o towarze, nie? Że Boxdel tam wszedł na towar i on powiedział, że on wszedł na towar ze względów zdrowotnych.
No, ale na TRT. Nie jest na
No.
Na TRT.
dopingowych wartościach tego towaru, tylko bierze zastępcze ilości. To są małe ilości.
Tak. I on powiedział na Cage'u albo na tej konfie, że miał za niski poziom teścia. On tak to powiedział, od śmieciowego jedzenia, od trybu życia, że się nie ruszał. Bardzo możliwe, że jeżeli miał poniżej normy, że taki, nie wiem, siedzący tryb życia mógł go doprowadzić.
No,
Mogą to też być jakieś predyspozycje genetyczne, nie?
Czy jest słaba kondycja organizmu?
Ale no, raczej słaba kondycja organizmu, bo zazwyczaj ten testosteron spada, jak właśnie mamy niedobór jedzenia.
No właśnie.
Jak się na przykład szykujecie do zawodów, tak, albo robicie mocną redukcję, gorzej się czujecie, to jest powiązane ze spadkiem testosteronu.
zwłaszcza tłuszczu, nie?
A mówił Boxdel o problemach zdrowotnych w ogóle.
Ciało się... No...
No, to było powiązane. Na pewno nie dieta, ewentualnie tryb życia, nie?
Czyli wiesz, mówił, że miał podejrzenie jakichś poważniejszych chorób, czyli no, mógł się czuć bardzo chujowo, czyli wtedy teść raczej jest nisko.
No to.
Więc on tak naprawdę wie, czy to jest prawda, czy nie. No ja mu wierzę, że mógł się doprowadzić do takiego stanu, gdzie potrzebuje w wieku 27 lat TRT, bo są takie przypadki, są takie przypadki. Aczkolwiek dużo się da też odrobić stylem życia, nie? Z zawodów za każdym razem, jak mieliśmy mały testosteron, po prostu potrzebowaliśmy kilku miesięcy czasu, że normalnego. Musieliśmy się dożywić, żeby ten testosteron wrócił do normy, nie?
No, ale u nas to wiesz, tak self-induced, to jest takie pod kontrolą, to inaczej, nie?
No. No.
Wiadomo, że możesz przeholować, ale
Zmierzam do tego, że nie każdy przypadek będzie Boxdela przypadkiem.
no.
Że ludzie, co oglądają Boxdela, żeby też wiedzieli o tym, że być może ich niski testosteron da się naprawić nie tylko terapią zastępczą. Boxdela.
Sport, siłownia po pierwsze i zdrowe tłuszcze w diecie ogólnie. Taki zestaw naprawczy domowy, taki od babci, nie? Jak coś.
Mhm.
I wątróbeczka.
Wątróbeczka.
Mamy materiał, kurwa.
Bateria powiedziałeś?
Mamy materiał, gdzie Mandzio szykował Boxdela, tylko ja nie wiem, czy to jest aktualne. On już ma chyba innych dietetyków, no.
Sierpień.
Więc ja bym chyba to zdyskredytował.
Sierpień 2-2.
Chyba im nie poszło wtedy.
Ja bym chyba się tym, bo ja coś kojarzę, że Boxdel ma teraz trenera i dietetyka. Ale jeszcze mamy...
Wrzesień 30.
Cała Polska czekała na ten moment. I co, Michał, ściągamy koszulę.
To też jest.
Czyli to efekt tego, co zrobił Mandzio z nim, nie?
No.
Pójdziemy sobie na jedzonko, na ziemnego.
No nie, to tutaj chyba były takie podrygi, ale Mandzio...
No jest kawał chłopa ciągle.
No, ale Mandzio mógł go fajnie tam zmotywować.
No.
No.
Ale ja nie wiem, czy to jest cały czas część tego projektu, że tej przemiany do walki.
Dobrze, że jakiś tam trening wszedł, nie?
Chyba nic nie mówi o Mandziu.
Że No na pewno ta seria, wiesz, na plus wpłynęła, ale raczej to, co obserwujemy teraz, to są stricte ostatnie 2 miesiące.
Mhm.
Mhm.
Jakbyśmy mieli jakieś materiały z ostatniego miesiąca, to by nam więcej powiedziało.
Ale no nie mamy takich.
Waga jest niższa, ale to jeszcze nie jest chyba taka różnica, żeby ewidentnie było widać, nie?
No tak, no to co mówiłem, że to jest 10%, nie?
Jeszcze z 10 kilo pewnie.
Boxdela.
No, kurczę.
Jak patrzysz Mandzia przed i po, to jest wrażenie robi. A tu jakby Boxdel był w połowie. No, że jeszcze z 10-20 kilo, żeby efekt był taki nieewidentny.
Mhm.
I wtedy przychodzi do nas na ławę, pobija rekord i zakończamy po prostu oficjalnie metamorfozę Boxdela.
No teraz najważniejsze, żeby miał jakiś cel i fajnie, żeby ten trening był oparty na ruchu, żeby nie siedział tylko na siłówce. On ruchu potrzebuje, a ten ruch ma w postaci tych treningów MMA.
Mhm.
Fajnie, żeby miał takie podejście też do tego jedzenia, żeby szukał, kurczę, takich produktów, właśnie to, co niby reklama batona, nie? A to zapomnijmy o batonie, żeby zamiast, powiedzmy, nie wiem, kotleta schabowego, no wybrać coś innego, nie? Albo zamiast McDonalda, no po prostu, żeby mieć takie produkty typu, żeby potrafić sobie zrobić sałatkę z twarogiem czy z mięsem jakimś, cokolwiek, żeby mieć takie rozwiązania gotowe, no żeby utrzymać to w dłuższej perspektywie, a nie, że na diecie, poza dietą, na diecie, poza dietą, bo tak wydaje mi się, że to jest główny problem Boxdela, że musi przełącznik zrobić, że albo teraz robi tą transformację, albo nie robi.
No tak.
To fajnie było, jakby to się stało częścią jego życia po prostu, to takie życie, gdzie wybiera po prostu lepsze produkty wokół, nie siedzenie.
Fajnie dla samego fejmu też, jakby się tak ten zawziął, już pomijając jego zdrowie i samopoczucie, nie?
No. Tak, aczkolwiek ta jego, wiesz, sylwetka takiego kingpina, no ona mu pasuje, nie?
Nie, no też.
W sensie, że nie musi tego robić dla wizerunku, ale fajnie, bo ma ten fame, ma po co to robić, nie?
Tak, ja wiem. No.
A na zdrowie mu wyjdzie.